Dzień dobry kochani, dzisiaj kontynuujemy nasz alfabet i dzisiaj wlatuje literka J potrzebujemy do wykonania naszego alfabetu dwóch dowolnych włóczek o zbliżonej gramaturze dopasowanego szydełka oraz nożyczek i igły to jest tyle co jest nam potrzebne ja was tylko jeszcze zachęcę do łapki w górę do subskrypcji oraz do dzwoneczka a nie przedłużam, bierzemy się od razu za szydełkowanie. Zaczynamy od wykonania 22 oczek łańcuszka, jak przy każdej naszej makatce, tej literkowej. Robimy 22 oczka, teraz 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.

Słupek? I słupek? Za słupkiem pracujemy. W sumie będziemy mieli łącznie z tym pierwszym łańcuszkiem dwadzieścia słupków. Oj. jeden za drugim. I mamy rządek pierwszy gotowy. Teraz zaczynamy rządek trzema oczkami łańcuszka. Raz, dwa, trzy. Obracamy naszą pracę i wykonujemy jeszcze trzy słupki. Pamiętając, żebyśmy pracowali słupek nad słupkiem. Nie wbijamy się już tutaj, bo już tutaj widzicie, mamy słupek, tylko pracujemy słupek. Nad słupkiem. Raz, dwa. Robimy trzeci słupek, ale zostawiamy dwie pętelki tutaj na końcu. Bierzemy naszą drugą włóczkę i przeciągamy niteczkę przez te dwie pętelki. I teraz chowając tą. Niteczkę z pierwszego kolorku pod słupkami z kolorku literki. Zaraz Wam dokładnie pokażę, o co mi chodzi. I tak, tą krótką nitkę i kolor bazowy układam wzdłuż tutaj pracy i wykonuję 12 słupków kolorkiem literkowym. Dwa. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tą kolorową miteczkę już można uciąć. Siedem, przepraszam, literkową, ale Tą sstła cały czas przerabiamy Brabiamy, Chowamy 8 9 10 11 i 12. Tyle, że ten 12 słupek kończę już kolorkiem tła. Czyli przez te ostatnie dwie pentelki Kolorek tła. Tutaj teraz do końca rzędu 4 słupki w kolorze tła. Raz, dwa, trzy i cztery. I mamy drugi rządek skończony. Kolejny zaczynamy trzema oczkami, łańcuszka. Raz, dwa, trzy. Jako pierwszy słupek obracamy naszą pracę. I wykonujemy trzy słupki nad tu trzema oczkami. Z tym, że trzeci słupek wykańczamy kolorkiem literki 2, 3, przeciągam. I teraz robię dwa słupki w kolorze literki. Chowam tą niteczkę z koloru tła ale też pamiętam, że drugi słupek już kończę kolorkiem tła. I teraz 8 słupków kolorem tła. Teraz chowam cały czas wzdłuż tutaj kolor literki. 2. Cztery, pięć, sześć, siedem i ósmy słupek, ale ten słupek kończę kolorkiem literki. Teraz dwa słupki w kolorku literki, chowam drugą niteczkę. Raz. I dwa. I kończę słupek kolorkiem tła. Tu chodzi o to po prostu, że jak kończymy jeden kolor, obojętny w obojętne którym momencie, to, to wtedy kończymy ostatnie przeciągnięcie włóczki kolorkiem drugim. Teraz cztery słupki. Raz. Dwa. 3, i cztery i już mamy trzecie trzeci rządek zrobiony kolejne okrążenie zaczynamy trzema oczkami łańcuszka 1, 2 i 3. obracamy naszą pracę robimy trzy słupki w kolorze tła trzeci słupek kończymy Kolorkiem literki dwa 3, kończymy kolorkiem literki. Robimy dwa słupki w kolorze literki, drugi słupek kończymy kolorkiem tła. Tak, pamiętamy, żeby chować ten nasz drugi kolorek. Teraz dwa słupki w kolorze tła. Kończymy kolorkiem literki. Dwa słupki w kolorze literki. Drugi słupek kończymy kolorkiem tła z I. D, oj, tak. Mówię jedno, robię drugie. Kończymy kolorkiem. Teraz robimy cztery słupki w kolorze tła. Raz, dwa, trzy, cztery. Kończymy kolorkiem literki i robimy dwa słupki w kolorze literkowym. Raz. Raz. I dwa. Kończymy kolorkiem tła. Tu już nie chowamy niteczki. I cztery słupki w kolorze tła. Tutaj do końca rzędu. Trzy oczka łańcuszka. Na początek. Raz, dwa, trzy. Jako pierwszy słupek obracamy naszą pracę. Trzy słupki w kolor kutła, dwa. Trzy kończymy kolorkiem literki, dwa słupki w kolor kutła e, przepraszam w kolorku literki. Kończymy słupek kolorkiem tła. Teraz cztery słupki w kolorze tła, jeden, dwa, trzy i cztery. Kończymy kolorkiem literki, i teraz sześć słupków w kolorze. Sześć słupków w kolorze właśnie naszym literkowym. Jeden. Dwa. Trzy. Cztery. Cztery. Pięć. I sześć kończymy kolorkiem tła teraz do końca rzędu cztery słupki i już kochani jesteśmy w połowie naszej literki J. No pięć ten łańcuszek czy się mi nie uda pić o, udało się i mamy połowę i jak widzicie, tu już nam się powoli zawija ta nasza literka. Wykonujemy trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa i trzy. Obracamy naszą pracę i robimy 13 słupków. Każdy słupek nad słupkiem. I w momencie, kiedy będziemy tutaj, to chwytamy tą naszą, można powiedzieć, chwytamy tą naszą literkę. Nie, literkę, tylko niteczkę w kolorze literki i chowamy w naszą można powiedzieć robótkę. 3 4 5 Te układamy i przeciągamy 5 6 siedem, osiem, dziewięć, Oj, w tym samym miejscu dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście i trzynasty słupek i ten trzynasty słupek kończymy kolorkiem literki. Tak, teraz dwa słupki, właśnie w tym kolorze, w kolorze literki. Tylko drugi słupek kończymy kolorkiem tła. Tutaj z boczku. Nie chowamy żadnych nitek, nic nie przeciągamy. Robimy cztery słupki do końca okrążenia. Raz, przepraszam, do końca rzędu. Dwa, trzy i cztery. Robimy trzy oczka, łańcuszka, raz, dwa, trzy i obracamy naszą pracę. Teraz robimy trzy słupki, trzeci słupek kończymy kolorkiem literki. Trzy. Teraz, teraz robimy dwa słupki w kolorku literki, raz dwa. I drugi słupek kończymy kolorkiem tła. I teraz tutaj nie chowamy nigdzie tej niteczki, tylko do końca rzędu wykonujemy słupki w kolorze tutaj tła. I tych słupków musimy zrobić aż 14 3 4 5 sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście i czternaście. Kolejny rządek. Zaczynamy. Trzema oczkami łańcuszka, przepraszam, teraz robimy trzy słupki. Nie trzy, przepraszam, a 14 słupków teraz, dwa, trzynaście, nie 14. W sumie z tym będzie 14, dwa, trzy cztery pięć sześć siedem osiem dziewięć dziesięć czternaście dwanaście i trzynaście trzynasty słupek kończymy właśnie kolorkiem naszej znaczy literki i tym kolorkiem robimy również dwa słupki. Raz i dwa, z czego drugi kończymy kolorem tła. Teraz cztery słupki w kolorze tła dwa, trzy i cztery. Teraz trzy oczka łańcuszka. Trzy. Obracamy naszą pracę i wykonujemy trzy słupki w kolorze. Dwa. Dwa. I trzy. Trzeci. Kończymy kolorem literki. I teraz wykonujemy 12 słupków w kolorze literki. Pierwszy. Tutaj oczywiście. Niteczkę układamy wzdłuż jak robimy i chowamy. Mamy dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dziewięć, dziesięć, jedenaście i dwanaście. Kończymy kolorem tła? Tak, i tutaj już, niteczkę do końca rzędu chowamy, wrabiamy. cztery słupki w kolorze tła. Dwa. Trzy, cztery. Teraz trzy słupki, trzy oczka, łańcuszka, przepraszam. Teraz robimy już do końca rzędu w kolorze tła. Raz, dwa, trzy, cztery pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście czternaście piętnaście szesnaście siedemnaście siedemnaście osiemnaście i dziewiętnaście oczko ścisłe niteczkę wyciągamy chowamy i Kolejna nasza literkowa makatka jest, kochani, gotowa. Mam nadzieję, że dzisiejszy filmik Wam się podobał, że coś stworzycie z tych naszych literek. Zachęcam raz jeszcze do łapeczki w górę, do subskrypcji oraz do dzwoneczka. Dziękuję Wam prześlicznie, że ze mną jesteście. Wszystkiego dobrego i powodzenia.